W naszym życiu obecnych jest bardzo dużo różnych przyzwyczajeń. Przyzwyczajamy się do osób, do miejsc, do jakiejś naszej codziennej rutyny. Wiemy, że dana osoba w taki, a nie inny sposób zachowa się w danej sytuacji, że dany dzień wy- będzie wyglądał tak, a nie inaczej. Przyzwyczajenia ogółem są dobre, ale czasami y, mogą bardzo negatywnie wpływać y, między innymi na naszą relację z innymi ludźmi, ale też z Bogiem. W tej dzisiejszej Ewangelii Jezus mierzy się z przyzwyczajeniem, które mieli Jego rodacy. Oni byli przekonani, że nie jest możliwe, żeby Jezus dokonał czegokolwiek więcej, bo to było coś, co nie mieściło się w tym, do czego byli przyzwyczajeni. Oni byli przyzwyczajeni do tego, że On jest tylko synem cieśli, tylko synem Józefa, tylko synem Maryi. Byli przyzwyczajeni do tego, że jest takim, a nie innym człowiekiem. Myślę, że warto się dzisiaj zastanowić, jakie przyzwyczajenia towarzyszą mojej wierze, jakie przyzwyczajenia towarzyszą mojej relacji z Bogiem. Może warto pomyśleć nad tym, czy któreś z nich nie są tak silne, że ograniczają działanie Jezusa w naszym życiu. Dobrej niedzieli.